Witam wszystkich serdecznie w nowym filmie na moim kanale. W tym poradniku postaram się Wam wyjaśnić cały temat związany z gemami, klejnotami, które możemy umieścić w naszym ekwipunku. Omówię tutaj podstawowe sprawy, jak i takie, o których duża część z Was na pewno nie będzie wiedzieć. Sam też o paru rzeczach dowiedziałem się dopiero podczas przygotowania tego materiału. Uważam, że to temat, który jak najbardziej potrzebuje sporo uwagi, ponieważ na późniejszym etapie gry nie obejdziemy się bez posiadania takiego mocnego zestawu w naszym ekwipunku do gry P V E, jak i P V P. Także tyle, jeżeli chodzi o wstęp i zapraszam do oglądania. A więc tak jak mówiłem, zacznę od całkowicie podstawowych rzeczy. Gemy możemy umieścić w każdej części naszego ekwipunku, jeżeli tylko znajduje się w niej specjalny slot. To jest właśnie to oznaczenie, puste gniazdo na klejnot. Jeżeli tego nie ma, to oczywiście nie będziemy mogli go tam wtedy dorzucić. Nie ma żadnego problemu, żebyśmy sobie później go wymienili. Wystarczy, że ponownie przeciągniemy kamyk, ale trzeba liczyć się z tym, że zastępowany gem zostanie wtedy zniszczony. W grze mamy dostępnych czternaście kamieni o różnych bonusach. Każdy z nich zawiera w sobie dwa ulepszenia. To, jaki z niego otrzymamy, zależy, czy umieścimy go w swojej zbroi, biżuterii czy broni. Nie widzę sensu wymieniania teraz każdego z osobna, więc zamieszczam wam w opisie link do artykułu, gdzie każdy jest dokładnie opisany. Umieszczać możemy tylko szlifowane kamienie, które tworzymy właśnie z tych nieszlifowanych przy stole kamieniarskim. Klejnoty możemy wydropić z potworów, jak i skrzynek. Na wydropienie każdego kamienia mamy szansę, kopiąc po prostu rudy w grze. Tak, czyli zaczynając na żelazie, poprzez złoto i kończąc na orichalkium i tak dalej. Jest na to bardzo mały procent, więc warto wyposażyć się w specjalne boosty do górnictwa, aby go zwiększyć. No ale nie będę dokładnie omawiał, co zrobić, żeby zmaksymalizować swoje szanse, ponieważ skupię się na tym w materiale, który za niedługo pojawi się na kanale i będzie dotyczył tego, co musimy zrobić, jeżeli chcemy się porządnie skupić na craftingu czy zbieractwie. Powiem tylko, że osobiście na kilofie do górnictwa mam perk szczęścia i jeżeli chodzi o jedzenie, to warto użyć pieczonych ziemniaków. Nieoszlifowane kamienie mogą polecieć nam każdego dostępnego tieru, tak czyli od drugiego do piątego. Bez żadnego problemu możemy sobie od razu z takich kamyczków wytworzyć już oszlifowane. Będziemy tylko potrzebowali jeszcze drobinek, tych, które możemy pozyskać ze skałek, na przykład parzy kamienia, igły duszy, klejnotu życia, czy roślinek lub tych zwierzątek do zbierania. Ogólnie odsyłam Was do stronki New World Map. Tutaj jak klikniecie sobie w zakładkę esencje i później rozwiniecie którąś z nich, to pokażę Wam, z czego dokładnie leci każda drobinka, a po zaznaczeniu pokażę Wam dokładną lokalizację, gdzie możecie to wydrobić. Jeżeli chodzi o kamienie trzeciego poziomu, to by je oszlifować, będziecie już potrzebowali pięćdziesiątego poziomu kamieniarstwa, jakiegoś rozpuszczalnika i duszków zamiast drobinek. Będziecie mogli je uzyskać przy łączeniu tych pierwszych przy repozytorium arkanistycznym.
Z każdych pięciu drobinek będziecie mogli stworzyć jednego duszka, oczywiście jeżeli posiadacie powyżej dwudziestego poziomu arkany. Jeżeli brakuje wam jednak zwykłych kamieni trzeciego poziomu, ale posiadacie co najmniej trzy drugiego, to możecie je połączyć i wtedy też otrzymacie kamień wyższego tieru. Szlifować, jak i łączyć kamienie trzeciego poziomu możemy tylko przy stole kamieniarskim trzeciego lub wyższego. To samo ma się także do repozytorium arkanistycznego, jeżeli będziemy chcieli połączyć do nich drobinki. Czwarty poziom będzie wymagał już od nas setnego levelu w kamieniarstwie i siedemdziesiątego piątego arkany. Jeżeli będziemy chcieli uzyskać potrzebne esencje, które otrzymamy, tak samo poprzez łączenie tym razem czterech duszków, no i standardowo jeszcze potrzebujemy rozpuszczalnika. W tym przypadku również możemy połączyć kamyki poprzedniego tieru. Aby otrzymać doskonały, będziemy potrzebowali już czterech, znowu też esencji, jak i wiadomo czego. Te fanty już wytwarzamy przy minimum czwartym poziomie stanowiska. No i przyszedł w końcu czas na najważniejsze, czyli szlifowane kamienie piątego poziomu, dające najsilniejsze bonusy i tak naprawdę jedyne, które przynajmniej powinniście chcieć wsadzić do swojego najlepszego setu. Aby móc je wytworzyć, będziecie musieli naprawdę nakraftować się sporo poprzednich rzeczy, bo tutaj wymagany będzie już sto pięćdziesiąty poziom w kamieniarstwie. Rzeczy, które potrzebujecie, to oczywiście zwykły kamień piątego tieru, jak i kolejny itemek z drobinek, czyli tym razem kwintesencja w ilości sztuk trzech. Na każdą sztukę potrzebujemy trzech esencji, no i też wiadomo. Ten craft jest dostępny tylko przy stołach piątego poziomu, a na kwintesencję wymagany będzie sto dwudziesty poziom arkany. Połączenie będzie wymagało pięciu czwórek, jak i wiadomo. To samo, tylko wyższego tieru, czyli kwintesencji i wiadomo. No i teraz gemy, które przydadzą nam się najbardziej w zależności od sytuacji, czy gramy tankiem, czy D P S-em, czy P V P, czy P V E. Jeżeli chodzi o tanka, to podczas P V E dobrze jest mieć włożony w broń karneol, zwiększy on wtedy fokus potworów kierowany na nas. Też do broni, aby zwiększyć damage w przypadku D P S-a lub healera, polecam włożyć opal. Podniesie on nasze obrażenia o piętnaście procent, kiedy nie mamy pełnej staminy. A jak wiadomo, podczas walki, kiedy trzeba blokować ciosy czy wykonywać uniki, ta stamina prawie zawsze nie jest na maksymalnym poziomie. Nawet jak trzymamy się na dystans, nie ma żadnego problemu, żeby co jakiś czas użyć uniku, aby zbić trochę wytrzymałości. Możemy go także użyć w naszym pancerzu, jeżeli będziemy chcieli maksymalnie zredukować otrzymywane obrażenia od żywiołów, ale jeżeli chodzi o defa, osobiście myślę, że lepiej będzie użyć Onyksu, który da nam obronę od obrażeń fizycznych. Wiadomo, każdy gem będzie najlepszy w swoim rodzaju, ale osobiście nie widzę sensu miksowania ich w secie, bo wiadomo, jak coś jest do wszystkiego, to też jest do niczego. Więc jak już wkładacie jakieś gemy do swojego pancerza, to niech będą tego samego rodzaju, aby wykręcić jak największą możliwą absorpcję. Myślę, że dosyć obszernie opisałem ten temat, więc czas zakończyć już odcinek. Jeżeli Ci się spodobał, to z mojej strony leci prośba o łapkę w górę, komentarz, udostępnienie, jak i subskrypcję. Żegnam się z Wami do następnego materiału. Cześć!